Cześć, siemano, witajcie, z tej strony ja, czyli MKurowski, i dzisiaj pokażę Wam, jak zarządzać komputerem z poziomu smartfona. Od wielu lat jestem użytkownikiem aplikacji programu Team Viewer, programu, który pozwala zarządzać Waszym komputerem z dowolnego miejsca na świecie. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ mało osób słyszało o tej aplikacji i o tym programie. Aplikacja Team Viewer jest darmowa zarówno dla użytkowników systemów iOS oraz Android. Program Team Viewer jest również darmowy dla użytkowników systemów Windows, macOS oraz Linux. Co mogę powiedzieć o samej aplikacji? Stworzyła ją niemiecka firma o takiej samej nazwie, która specjalizuje się w pulpitach zdalnych. Oznacza to, że nieważne gdzie będziecie, możecie mieć dostęp do swojego komputera i swoich danych, pod warunkiem, że komputer jest włączony i ma dostęp do sieci. A więc, tak jak wspomniałem wcześniej, aplikacja jest darmowa zarówno dla użytkowników systemów iOS oraz Android. Ja jestem użytkownikiem systemów Apple, więc w tym filmie skupimy się nad stroną iOS. Ale uwaga, w tym filmie również skupimy się nad stroną Androida. Ale zacznijmy od iOS. Jeżeli jesteś posiadaczem iPhone'a lub iPada z systemem iOS lub iPadOS, zapraszam Cię do sklepu App Store. Wyszukujemy aplikacji Team Viewer. Oj, źle wpisałem, ale może znajdzie, znalazł. Team Viewer Remote Control. Pobierz sobie tę aplikację, mam już ją pobraną, jak mówiłem wcześniej, jestem użytkownikiem wieloletnim. Ocena 2,9. Tak jak w przypadku aplikacji Moonlight, dziwi mnie, że notka jest tak mała, bo aplikacja jest bardzo pożyteczna i w moim przypadku wiele razy ratowała mi skórę, kiedy byłem poza domem, a kiedy musiałem coś zrobić na swoim komputerze. Ok, a więc nie przedłużając, wbijamy do aplikacji. Jak widzicie, na pierwszy rzut oka wyświetla nam się Team Viewer ID, przyciski steruj zdalnie, transfer plików i jeszcze taki guzik na samym dole jak zainstaluj Quick Support. Zacznijmy od Team Viewer ID. Team Viewer ID to jest taki jakby numer użytkownika, numer, który dostaje każde urządzenie, czy to telefon, czy to komputer. Jest on unikalny dla każdego urządzenia, dla każdej aplikacji Team Viewer zainstalowanej na danym urządzeniu jest on unikalny. Aby zalogować się do czyjegoś komputera poprzez TeamViewera, należy znać jego ID i hasło. Od razu ustrzegam ludzi, którzy już panikują, że ID i hasło komuś raz podam i będzie miał dostęp do swojego komputera, do mojego komputera. Nie. Ponieważ tak, hasło do TeamViewera składa się z 6 znaków. Mówię z 6 znaków dlatego, że hasło składa się z liter i cyfr. Na przykład jeżeli Ty uruchamiasz aplikację Team Viewer lub program Team Viewer na komputerze i macie jakieś hasło sześcioznakowe i w momencie, kiedy Wy zamkniecie aplikację, włączycie ją jeszcze raz, hasło zostanie zmienione. ID, jak mówiłem wcześniej, zostaje bez zmian, bo jest unikalne.
Więc to tyle. Jeżeli kogoś uspokoiłem, to się bardzo cieszę. Ok, jeżeli chodzi o przycisk steruj zdalnie, no to tak jak mówiłem wcześniej, pulpit zdalny, czyli mamy całkowity dostęp do komputera. Transfer pliku. Tutaj nie uruchamia się nam pulpit zdalny, tylko taki jakby wirtualny dysk. Polega to na tym po prostu, że jeżeli korzystamy z TeamViewera na jednym komputerze i chcemy się dostać na drugi, na przykład do komputera, nie wiem, w biurze, ewentualnie chcemy komuś pomóc, to polega to na tym po prostu, że z jednej strony, po lewej stronie kolumny macie swój dysk, swój komputer, a po prawej stronie komputer drugi. Na przykład możecie wybrać sobie aplikację, którą chcecie wysłać na komputer, na drugi komputer i wy wysyłacie tę aplikację poprzez guzik po prostu wyślij, a druga osoba musi ją pobrać, po prostu kliknąć guzik odbierz. I drugą stroną działa to tak samo. Ok. Co tutaj jeszcze nam się rzuca w oczy? Mamy takie 5 różnych funkcji, no i połącz, jesteśmy właśnie w niej. Wchodzimy do komputeru. Platforma Team Viewer również posiada konta, ponieważ istnieją tutaj dwie licencje, jedna płatna, druga bezpłatna. Płatna jest dla komercyjnego użytku, dla firm, więc tutaj potrzebujecie konta. Jeżeli jesteście użytkownikiem indywidualnym, wybieracie opcję niekomercyjną i korzystacie z bezpłatnej licencji, ponieważ jesteście użytkownikiem indywidualnym. Co tutaj dalej? Czat. No to tak jak mówiłem, tutaj też jest potrzebne konto Team Viewer, żeby po prostu rozmawiać z innymi ludźmi. Jest też takie coś jak pilot Team Viewer. Tutaj wchodzimy akurat w etap rzeczywistości rozszerzonej, ale nigdy z tego nie korzystałem, może powinienem skorzystać na tym filmie, aby Wam pokazać, ale to zostawiam każdemu do sprawdzenia. Ja z tego nigdy nie korzystałem, bo nie miałem takiej potrzeby. No w ustawieniach no to macie wszystkie potrzebne ustawienia, no <laughs> instrukcje, samouczek aplikacji, no i tak dalej, i tak dalej, jakość. Możemy ją zoptymalizować pod względem jakości, ewentualnie wydajności. Dobrze, teraz w takim razie przejdźmy do telefonu z systemem Android. Jeżeli jesteś posiadaczem systemu Android, to zapraszam Cię do sklepu Play. Wyszukajmy TeamViewera, ja już szukałem, więc mam. No i pobieramy. Dobra, pobrała nam się aplikacja, wchodzimy do niej. Otwórz. Tutaj mamy taki samouczek. Od razu mówię, na iOSie też takie coś jest, po prostu przez to, że miałem aplikację zainstalowaną i nie odinstalowałem, to się na mnie nie zaświeciło, ale jeżeli pierwszy raz pobierzecie aplikację na swojego iPhone'a, również będziecie mieć taki samouczek jak tutaj na Androidzie. Pierwsze kroki, no. Czy aplikacja Team Viewer na Androida, a na iOS-a czymś się różni? Poza wyglądem nie. Poza wyglądem się ona zupełnie nie różni. Tutaj mamy te same dokładnie komputery, czyli to konto Team Viewer, czat, no i ta rzeczywistość rozszerzona. I tutaj mamy jedną wspólną cechę. Tak samo jak na systemie iOS, tak samo jak na systemie Android, mamy taką planszę jak zezwól na zdalne sterowanie. Na początku filmu wspomniałem, że możemy sterować swoim komputerem za pomocą smartfona, ale również możemy za pomocą jednego smartfona sterować drugi. A więc teraz pokażę, jak to zrobić. Niestety to jest troszeczkę głupie, że to jest tak zrobione, ponieważ na komputerze tak to nie działa. Na telefonach niestety to tak głupio działa, że żeby sterować jakimś innym telefonem, potrzebujecie jeszcze osobnej aplikacji Team Viewer Quick Support, więc musimy w obu przypadkach ją pobrać, więc sobie ją pobierzmy. Zainstaluj Quick Support.
Zainstaluj Quick Support. Więc najpierw zacznijmy od iOS. Pobieramy aplikację Team Viewer Quick Support. I na Androidzie również. Wbijamy do aplikacji. Nie pozwalam. Tutaj macie samouczek w przypadku tamtej aplikacji głównej. Wykonano. O, i tu jest jeszcze kolejna głupia funkcja. Znaczy, sorry, jeszcze kolejna głupia rzecz. Widzę, że na Huawei'a trzeba jeszcze pobrać dodatkową rzecz. To jest bardzo głupie i to mi się nie podoba szczerze, bo okazuje się, że muszę mieć 3 programy od TeamViewera na Androida, żeby obsługiwać ten telefon zdalnie. To jest głupie, akurat bardzo głupie. Na iOSie tego widzę nie ma. Dobrze, oba telefony są gotowe na połączenie, a więc zróbmy pierwszą część. Przejdźmy z iOSa na Androida. Przepiszmy to ID z Androida. Już to przepisane, więc steruj zdalnie. Łączenie z partnerem. Oczywiście widzicie, na Androidzie musimy zezwolić na połączenie. No. Jak widzicie, za pomocą iOS-a steruję Androidem. Wejdźmy, nie wiem, w sklep Play. O, widzicie, działa wszystko. Wchodzimy w ustawienia. Również wszystko funkcjonuje. Nieważne gdzie będziecie na Androidzie, nieważne gdzie wejdziecie, macie dostęp do wszystkich funkcji w telefonie. Więc to jakby koniec części pierwszej. Dostaliśmy się na Androida z poziomu iOS. A więc spróbujmy teraz w drugą stronę. Spróbujmy dostać się na iOS-a z poziomu Androida. Przepiszmy sobie to ID. Ja tutaj muszę włączyć nagrywanie w systemie iOS, ponieważ Team Viewer jakby łączy się na iOSie, Team Viewer łączy się z innym użytkownikiem poprzez wysyłanie mu obrazu swojego smartfona. Po prostu polega to na tym, że jakby posiadacze iPhone'u wiedzą, że jest taka funkcja jak nagrywanie ekranu i tam jeżeli mamy jakąś aplikację streamingową na przykład na telewizor, bo nie posiadamy LG, telewizorów LG, Samsung lub Apple TV tej podstawki i nie mamy technologii AirPlay, no to niestety musimy sobie radzić z zewnętrznymi aplikacjami, które tak działają, po prostu poprzez wysyłanie obrazu poprzez rozpoczynanie emisji do jakiejś aplikacji. Więc tutaj muszę to zrobić, żeby to funkcjonowało. Dobrze. Tutaj mam wpisane to ID na telefonie z systemem Android, więc wybieram zdalne sterowanie. Tak jak w przypadku Androida musimy zezwolić, aby to działało. Dobrze. I zobaczcie ludzie, tutaj jest jedna największa zasadnicza różnica między działaniem obu aplikacji, obu Quick Supportów. Kiedy wchodzimy przez iOS do Androida, mamy totalną wolność. Możemy robić co chcemy, możemy wchodzić w każde miejsce. W przypadku Androida na iOS-a nie możemy nic, poza tym, że widzimy po prostu ekran iPhone'a na telefonie z systemem Android. Jeżeli chodzi, popatrzcie, ruszam, nie wiem czy widzicie ten kursor, który sygnalizuje gest, nic się nie dzieje. A ruszam teraz na iPhone'ie i się wszystko przemieszcza. Po prostu nie, na iOSie nie zostało zezwolone jakby to zdalne sterowanie takie w 100%. Widzicie, co się dzieje, ale nie możecie nic zrobić. Więc tutaj jest ta największa zasadnicza różnica między Quick Supportem na Androida a Quick Supportem na iOS. Poza tym możecie wszystko robić tak samo. Jeżeli chodzi o transfer pliku, to tam to wygląda tak, że macie tak samo w przypadku zdalnego pulpitu. Na Androidzie macie wszystko otwarte, na iOS-a możecie wgrać tylko to, co na chmurę i to jest wszystko. Więc przejdźmy do głównych założeń odcinka. Spróbujmy zarządzać naszym komputerem z poziomu naszego smartfona. Pierwszą czynność, którą musimy wykonać, to jest pobranie instalatora Team Viewer na nasz komputer. Link do strony znajdziecie w opisie. Ja mam setup już pobrany, więc przejdziemy od razu do instalacji. Uruchamiamy sobie Team Viewer Setup. Klikamy uruchom. I mamy takie trzy opcje, co chcemy zrobić. Czy chcemy zainstalować całkowicie wszystkie funkcje TeamViewera, czy chcemy zainstalować tylko po to, by sterować tym komputerem, czy uruchamiamy bez żadnej instalacji, po prostu tylko aplikacja, program działa w tym czasie, kiedy zamykamy aplikację, przestaje ona całkowicie funkcjonować. W tym wypadku wybieramy opcję zainstaluj, ponieważ chcemy obsługiwać chcemy posiadać jakby wszystkie funkcje programu Team Viewer. Dalej mamy, do jakich celów chcemy użyć ten program, do firmowego użytku czy komercyjnego. No to jest to samo po prostu, jeżeli pracujecie w firmie, no to macie płatną licencję TeamViewera. My, że jesteśmy użytkownikami indywidualnymi, to używamy aplikacji do własnych celów i korzystamy z licencji bezpłatnej. Jak widzicie, program jest zainstalowany już na naszym komputerze. Pod względem funkcjonalności nie różni się od niczym od aplikacji na urządzenia mobilne, więc spróbujmy zarządzać naszym komputerem z poziomu naszego smartfona. A więc przepisujemy ID Team Viewer naszego komputera. Uruchamiamy sterowanie zdalne. Przepisujemy hasło naszego partnera. Tak jak wspominałem wcześniej, hasło po każdym uruchomieniu i zamknięciu aplikacji ulega zmianie. Jak widzicie, na ekranie mojego iPhone'a zaświecił się właśnie podgląd na cały mój system na komputerze. I mam tutaj jakby totalną wolność, mogę zrobić dokładnie co zechcę. Mogę uruchomić panel sterowania, mogę na przykład wejść w iTunesa i uruchomić muzykę. Zaraz zresztą usłyszycie. Trochę internet kuleje niestety. Nie wiem, czy to ruszyło. O, teraz chyba. Przepraszam. <laughs> Dźwięk odtwarza się na waszym smartfonie. Tak jak tutaj w tym przypadku. Więc to tyle jakby z prezentacji. Macie jakby tutaj totalną wolność, jeżeli chodzi o zarządzanie. Możecie wejść dokładnie wszędzie, możecie zamknąć komputer, możecie go zrestartować. Odradzam jednak bawienia się guzikami od włączania, uruchamiania ponownie, ponieważ jeżeli to zrobicie, uruchomicie ponownie komputer, i zainicjujecie ponowne uruchomienie aplikacji Team Viewer na waszym komputerze, to niestety macie ID, możecie wejść na komputer, ale nie znacie hasła nowego, więc niestety, jeżeli nikogo nie ma w domu, to macie problem. Niestety już wtedy nie wejdziecie na swój komputer, więc na to radzę uważać. Dobrze, więc spróbujmy sterować nasz system Android z poziomu naszego komputera. Tak samo jak w przypadku iOS, musimy przepisać nasz Team Viewer ID. No więc przepisujemy sobie go, ja mam go już zapisanego, więc po prostu go wybiorę. Łączymy się z naszym smartfonem z Androidem. Zezwalamy. Jak widzicie, na ekranie mojego komputera zaświecił się już właśnie ekran mojego smartfonu z Androidem, więc jeżeli chcemy na przykład przerzucić, jeżeli chcemy przesunąć kartkę w lewo, łapiemy za puste pole i przesuwamy myszką wciśniętym lewym przyciskiem myszy, przesuwamy w lewo. Wchodzimy na przykład, wejdźmy sobie do sklepu Play w zakładce Google, sklep Play i mamy wszystkie, jakby wiecie, to dokładnie jak sam w przypadku iOS-a, wolną, totalną, wolną rękę. Dobra, wejdźmy sobie teraz do ustawień na przykład. Wejdźmy sobie do ustawień i na przykład przesuńmy na dół, no dokładnie tak to działa. Więc jeżeli chodzi o połączenia komputer Android, mamy totalną wolność. Jeżeli chodzi o połączenia iOS Android, mamy totalną wolność. Jeżeli chodzi już o połączenie komputer iOS, wolności już nie mamy, mamy tylko wzgląd na ekran, ale nie możemy nic zrobić. Jeżeli chodzi o drogę Android iOS, jest tak samo jak w przypadku komputera. Widzimy ekran, ale nie możemy nic zrobić. Jest to fajna aplikacja, bardzo fajny program, bardzo pożyteczny, bardzo przydatny. Możecie być w dowolnym miejscu na świecie i możecie obsługiwać swój komputer ze wszystkimi swoimi danymi, kopiować pliki, wysyłać do ludzi, pracować nawet. Więc to by było wszystko. Platforma Team Viewer jest bardzo użyteczna, bardzo pomocna przede wszystkim dla ludzi, którzy muszą coś zrobić, a aktualnie nie ma ich w domu. Jeżeli na przykład wyjeżdżacie na wakacje i w razie czego chcecie mieć dostęp do swojego komputera, no to musicie zostawić go włączonego i z dostępem do sieci. Wtedy jakby będziecie mogli mieć dostęp, w sensie być w domu, a nie być w domu, dokładnie, coś w tym stylu. Jeżeli chodzi jeszcze taka jedna ciekawostka o telewizory z systemem Android TV. Jeżeli posiadasz telewizor z systemem Android TV, Team Viewer również tam działa. Możesz na przykład sterować telewizorem smart swój komputer i w drugą stronę możesz sterować komputerem swój telewizor z Android TV. Sama platforma jest również pomocna, jeżeli chodzi o pomoc innym ludziom. Na przykład jeżeli jesteście technikami, informatykami, a macie znajomych, którzy w ogóle się nie znają na komputerach, możecie im powiedzieć, żeby ściągnęli sobie tą aplikację na telefon bądź komputer i wtedy wy staracie im się pomóc zdalnie, jeżeli nie możecie do nich przyjechać. No więc to było wszystko. Jeżeli Ci się spodobał ten film, zostaw łapkę w górę, suba, komentarz. Jeżeli chcielibyście więcej takich filmów, takich poradników, zostawcie komentarz, zostawiajcie łapki w górę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się.